Witam Państwa gorąco, Darek Ziarko, firma Sadex. Znajdujemy się w sadzie gruszowym, konferencja Sad dziesięcioletni. Oczywiście sad należy do pana Grzegorza Judy, Wielogóra, powiat sandomierski. Dlaczego właśnie skierowałem suwmiarką? Bo właśnie takie troszkę inaczej dzisiaj zaczniemy, drodzy Państwo. Widać już tutaj w tym przykładzie, że to się bardzo fajnie zróżnicowało. Te zawiązki na pewno spadną. Gruszka już bardzo fajnie się zróżnicowała i taki mamy efekt. I co do opadu, jak widać na załączonym obrazku, że jednak tych zawiązek leży. Zabieg przerzedzający pomógł. Tych zawiązek jest w sam raz i plon będzie bardzo dobry. Tylko, drodzy Państwo, pamiętajmy, ten opad musi się zakończyć, abyśmy już mogli wejść tak w 100% w taki program nawozowy. Co do dokarmiania, jak widać, nowe przyrosty jeszcze mamy. Oczywiście na przykład ten sad jest w bardzo dobrej kondycji. Widać tutaj liścia, gdzie tutaj zabiegi gibelerynowe, już na pewno magnez wcześniej też był, ale jeżeli mamy przebarwienia, mamy niedobory magnezu, mamy niedobory żelaza, możemy zastosować Greenmix. Jest to żelazo, magnez plus mikro i makroelementy, kilogram na hektar. Możemy zastosować Magic P Start. Jest to magnez z fosforem, takie 2,5 litra na hektar, będzie dawką wystarczającą. Z rozmów z panem Grzegorzem wiem, że ostatni zabieg dokarmiający był to Kalfon 2,5 kg plus do tego Greenmix kilogram i Grade VG litrę. Kalfon jest to NPK plus wapno, bardzo fajny nawóz krystaliczny. Greenmix no to tak jak już wcześniej tłumaczyłem, magnez, żelazo plus mikro i makroelementy, a Grade VG są to aminokwasy roślinne. Co możemy więcej? Możemy zastosować na pewno siarczan magnezu. Możemy zastosować mikrokompleks, więc no tutaj paletę mamy dość dużą, więc pamiętajmy o tym, aby ten magnez był bardzo dobrze przyswajalny, żeby ta roślina się nie męczyła, tylko bardzo szybko pobierała. Mamy linię już kroplującą, więc tutaj jest bardzo fajny już moment dokarmiania do fergytacji. Woda wiem, że już była wcześniej puszczona. Co do fergytacji możemy już użyć saletrę wapniową albo bardzo fajny nawóz Fisiocal. Fisiocal jest to wapno. Fisiocalu dajemy od 10 do 20 liter na hektar co do fergytacji. Co więcej, możemy zastosować nawozy już zrównoważone. Mam tutaj na myśli Fitofarma zrównoważona 20-20-20, Kindlife zrównoważony, może być Ultrasol. Takie nawozy dolistne też już możemy w tym momencie zastosować. Co do miodówki, a chwila, tutaj się przyjrzyjmy, bo gdzieś tu chyba Mucha? Mucha. No nie, no właśnie, drodzy Państwo, żartowałem. Jak widać tutaj w tym sadzie u pana Grzegorza jest dość mocny program intensywny. Wiem, że po kwitnieniu poszło Movento, był również Delegate. Tydzień temu poszło Movento, więc jak widzicie, drodzy Państwo, tu ochrona jest bardzo mocna, bardzo ścisła. W tym sadzie widać pojedyncze gdzieś jaja, widać gdzieś larwy, much bardzo znikomo. Osobników dorosłych na chwilę obecną nie widzę, ale to Wy musicie przeanalizować w swoich sadach, jak to wygląda. Z rozmów z panem Grzegorzem wiem, że jeżeli sytuacja zrobi się dość napięta, a wystarczy, że tutaj stanie ciepło, to znając życie będzie się uaktywniać, bo tak jak i powtarzałem, temat miodówki w tym roku będzie na pewno dość dużym problemem. Tak jak w tym sadzie, na razie sytuacja jest opanowana. Wiem, że w przyszłym tygodniu, jeżeli się zrobi nerwowo, pan Grzegorz nastawia się na zabieg abamektyna plus tepeki, więc to jest dość mocny zabieg. No i cóż, my sami musimy przeanalizować u siebie, jakie zabiegi były wykonywane, czym żeśmy to wykonywali, aby nie powtarzać. Drodzy Państwo, róbmy rotację, bo ta rotacja jest najważniejsza. Co do mszycy, no w momencie, gdy zastosowaliśmy Movento, Movento jak najbardziej temat mszyc nam zatrzyma. Jeśli na taki zabieg żeśmy się nie zdecydowali, oczywiście jeżeli widzimy, że coś się dzieje, możemy uaktywnić TPK, możemy uaktywnić Afinto, ewentualnie Mospilan. Co więcej, to takie już przypomnienie. Owocówka zwójka, co do pierwszego pokolenia my się tym nie przejmujemy, lecz nad drugim pokoleniem już musimy się mocniej pochylić. Możemy zastosować Delegate'a, możemy zastosować Coragen, więc tutaj no, wybór preparatów jest i na takich preparatach musimy się skupić. Parę gruszy jednak jest. Tutaj Pseudomonas i zaraza ogniowa, czyli Erwinia. Ta zaraza ogniowa, musimy się dość mocno na tej zarazie skupić, na tej Erwinii. Co do rozmów z panem Grzegorzem, wiem, że kaptany już zostały uaktywnione. Był ostatnio zabieg Wiflo Miedź Bor, więc te dwa preparaty jak najbardziej są wskazane. Co możemy więcej? Możemy zastosować Soriale, czyli fosforyny. No i Lunacare. Oczywiście Lunacare powszechna może być jak najbardziej uaktywniona co do tego, ale mówię, mamy różne sady gruszowe. Różnie o to dbamy, pielęgnujmy, dbajmy, bo jak widać już tutaj przyrost jest bardzo fajny, więc no gruszka nam pięknie rośnie i szkoda by było teraz zaniedbać. Czy dzisiaj tyle? Chyba tak. Myślę, że tutaj dość dużo informacji, nie będę Państwa dalej zanudzał. Gruszka ogarnięta, teraz do jabłuszka, do Jeremino. Czym ta się cieplutko.